Witam Was serdecznie. Dzisiaj wyjątkowo, bo ze stacji Zakopane pojedziemy sobie dzisiaj pociągiem T L K Karpaty do Gdyni Głównej. Z Gdyni Głównej pojedziemy na Hel. Co będziemy robić na Helu? Jak to co? Oczywiście dietę ćwiczyć, to po pierwsze, a po drugie pojedziemy na Hellskiego Burgera. A po Helskim Burgerze sprawdzimy jeszcze kebaba w Słupsku siedem sześć dwieście. Oba te miejsca odwiedził książulo. A tak się złożyło akurat, że ostatnio podążam jego tropem, więc zobaczymy, czy zasługuje na muala oba lokale. Coś mi się wydaje, że Hellski tak, a siedem sześć dwieście, a to się dopiero przekonamy na miejscu. Tak widzicie, Zakopane nas wita, a ja czekam na T L K Karpaty.
Pociąg T L K Karpaty został podstawiony około trzydzieści minut przed odjazdem na peron. Zajęliśmy miejsce, więc to było przyjemnie. Ja już niestety w kościach czułem, już zaczęły, że tak powiem, pierwsze oznaki miłości. Ewentualnie biegunki zaczęły biegać już po brzuszku. Poczułem motylki, więc zanim do tego przejdziemy, popatrzmy, jak wyjeżdżamy z stacji Zakopane. Tak się ona prezentuje po modernizacji. Peron został diametralnie wydłużony, także już teraz najdłuższe składy mogą wjechać bez problemu do stacji Zakopane. Góry nas pięknym widokiem żegnały. Powoli słońce chyliło się ku zachodowi, a jak widzicie, frekwencji nie było za dużo. Upały trochę zrżały. Jedziemy pociągiem, który de facto powinien mieć klimatyzację, ale jednak klimatyzacja jak zwykle w P K P Intercity w standardzie T L K nie działa, więc zachodzące słońce nas nam rekompensowało to, co się działo w upale. Nocka była bardzo przyjemna, a w Krakowie Głównym mamy około pół godziny czas na to, na łączenie składów. Do tego jeszcze nasz skład z Krynicy był opóźniony, więc tak czterdzieści minut czasu było na rozprostowanie kości i popatrzenie, co się dzieje na, dookoła. Mnie jednak cała ta podróż yy, troszeczkę umęczyła, ponieważ yy, po tym kebabie w Hosenie na dworcu, koło dworca dostałem biegunki, więc zwiedziłem wszystkie cztery kible w okolicy mojego wagonu, więc jakoś trzeba przeżyć. No to
No i mamy tak. dziesięciominutowe opóźnienie.
No cóż, bywa. Wyjeżdżam właśnie z Gdańska Wrzeszcz. Następny przystanek Gdańsk Oliwa.
Szanowni Państwo, zbliżamy się do stacji Gdańsk-Oliwa. Na tej stacji
Dobra, idziemy szukać drużyny konduktorskiej. Dowiedzieć się coś na temat naszego skomunikowania.
Szanowni Państwo, zbliżamy się do stacji Gdynia Główna. Na tej stacji pociąg kończy bieg. Na Gdyni Głównej oczekuje pociąg do stacji Hel przez stację Puck Władysławowo. Xavia Jurata odjeżdżający w stacji Szczecin Główny. Przypominamy, że od stacji Albo i osoby zbliżające się
I udało się.
Prosimy zabranie bagaży swoich osobistych oraz zachowanie ostrożności. Dziękujemy za podróż z P K P i T. Życzymy dobrego Państwu. Do zobaczenia.
No i mamy ścieżkę zdrowia, więc tylko jeden peron przeskoczyć. I mam nadzieję, że nie pomachamy pociągowi do na Hel. Yeah! No i udało się.
Bilety.
Jeszcze tylko bilet kupić u konduktora i będzie wszystko ok.
Może pod każdym swoje autopromocję na temat tego, że oni są tacy biedni, potrzebują pieniędzy.
Nawet się udało jechać piętrowym pociągiem. Jest fajnie. Tylko ten deszcz.
Ja może na Facebooka też wsadzę, żeby mieszkać.
<clears throat> Witamy na Helu. Zdradzę Wam plan dzisiejszy. Idziemy do Hellskiego Burgera. Zjeść burgera. Chociaż po co się jedzie nad morze? <laughs> Jak to po co? Na burgera. Ale to już wiecie z wcześniejszej części filmu. Potem jedziemy do siedem sześć dwieście. Na co? Na kebaba. Będąc nad morze, co można innego zjeść? Kebaba, burgera? A może rybę? <laughs> To, co widzicie z tyłu za mną, to jest Polregio, którym przyjechaliśmy z Gdyni. Także podobnym będziemy wracać, może szynobusem albo tym. Także idziemy szukać burgera. Dotarliśmy właśnie na Hel pod słynną budkę Hellski Burger. Jeszcze tutaj nie ma ludzi, ale za chwileczkę się będą sprowa-, ten, ustawiać kolejka. Poznajcie Pawła. Paweł właśnie przyrządza te burgery i podobno to są najlepsze burgery w Polsce.
Siemanko.
Czy, czy na pewno? To się dowiemy, to się okaże. Ale wiem, że warto było ten przyjechać tutaj aż spod sa-, samiućkich Tater, żeby z jednego końca na drugi koniec Polski sprawdzić, co tu dobrego dają do jedzenia.
Ale nie źle.
Co? No poczekaj, bo nie, nie, od pierwszej dopiero, ale od pierwszej.
Od pierwszej. Jeszcze godzinę mam.
Dlatego, dlatego się pytam, czy jest możliwość, żeby sobie zaklepać to, żebyśmy byli pierwsi, bo godzinę byśmy mogli je prowadzić, nie?
Godzinę sześć minut. Co? Nie. <laughs> Dzień jak co dzień, co?
Słuchajcie, zobaczcie tego burgera. Tak wygląda Hellski Burger. Te, te, takie coś dostajecie tutaj. czterdzieści pięć złotych kosztuje. To jest coś niesamowitego.
I ja nie wiem, jak ja to zjem, jak ja to ugryzę, ale to jest, to jest naprawdę, wiecie, coś, coś niesamowitego. Wiele burgerów zjadłem, wiele burgerów yy, przetrawiłem, ale to, no to to jest sto, sztos sztosów. Dobra, to zobaczmy, jak teraz smakuje to.
Daleko, siemanko! O, to jo!
Powiem wam, spróbowałem najpierw ugryźć mięso. Mięso jest naprawdę świetne. Dobra jakość wysmażenia, świeżutkie, a do tego jeszcze nie ma nic dominującego tutaj. Tutaj wszystkie, kompo-, wszystkie składniki bardzo dobrze się bilansują. Dół ugryzłem, teraz ugryziemy, ugryziemy górę. Powiem wam, że poezja smaku to jest coś, o czym według mnie, jakby Mickiewicz żył teraz, to by wiersze pisał i pan Tadeusz się nie zaczynał Litwo, ojczyzno moja, tylko zaczynałby się od słów Hellski, burgerze ty mój, ty jesteś jak zdrowie, trzeba cię cenić i tak dalej. Ja nie jestem literatem, ja wolę smak. Także, no, powiem wam, sztos sztosów. Przejechać sześćset pięćdziesiąt kilometrów, więcej sześćset, z Zakopanego, to jest...
Pierwszy.
<laughs> Tutaj Paweł właśnie mówi, że nie jestem pierwszy, który się tak zachwyca tym burgerem.
Który przyjechał.
<laughs> Ale myślę, że masz rację, że to więcej osób tak ten.
To jak ja tu będę miał taką mapę, teraz Pepsi mi tu robi reklamę dzisiaj, zresztą wysłałem logo, to tu będę miał zaznaczoną mapę na tym i będę zaznaczyć na mapie, skąd przyjechali i dokąd by chcieli, żeby Hellski wjechał jako food truck, nie?
No.
Będę sobie, wiesz, zaznaczać, nie? Tam masz papier.
No, jestem po burgerze. Powiem wam, dawno nie jadłem czegoś takiego. Jak lubię burgery i zawsze się do czegoś przyczepię, bo już tak mam, to tu się muszę do jednej rzeczy tylko przyczepić. Ta budka jest za daleko ode mnie. I to jest, to jest jedna rzecz, do której się przyczepię. Całość kompozycji Hellskiego burgera, jakby to na <clears throat> czynniki pierwsze ten, mamy grube, porządne mięso, dobrej jakości, do, dobry skład.
Do tego ser panierowany dobrej jakości i warzywa i sosy. Sosy no po prostu mega. Tu jeszcze ma, macie taką możliwość, że tu jest tak zwany burger piekło i jecie go na własną odpowiedzialność i mamy tutaj kilka stopni mm, piekła. Najm- najmocniejszy to jest, jak dobrze pamiętam, dziesięć albo trzynaście milionów w skali Scoville'a. To jest dopiero piekło. Dlatego ja się śmieję, że Żabka powinna mieć współpracę jakąś z Helskim Burgerem, bo mm, ci, co jedzą piekło, to od razu lecą tam <laughs> i wykupują e, środki ewakuacji kapsaicyny z organizmu, czyli kefir, mleko, śmietanę. No, tak naprawdę tłuste rzeczy wypłukują kapsaicynę, nic innego. Jeżeli ktoś wam mówi, że alkohol czy coś, nie, to tak jakbyście polali yy, na ogień, polali benzyną. To jest coś dającego odwrotny skutek. Także ja wam polecam, jadę dalej, a Hellski Burger, no można, tak jak już wcześniej mówiłem, można wiersze pisać. Potwierdzam, że to jest muala. Mój wredny pysk, mój wredny brzuch są pojedzone. Tego się nie da przejeść. Jeden burger, jak na moje możliwości, to jest no maks. Może ktoś się, jest, kto zje więcej burgerów, ale ten jeden burger naprawdę wam może wystarczyć za posiłek na cały dzień. I to jest coś mega, bo wchodzi lekko, jest przyjemnie się go je, nie ma nic, co, co by dominowało. Wszystko jest wyważone, łącznie z bułką, gdzie zwykle ja na bułkę narzekam. No moja troszeczkę, że tak powiem, musiałem z nią walczyć, ale jest super. Naprawdę zajebisty, nie, nie boję się tego słowa użyć, zajebisty burger, Hellski Burger, Wiejska sto dziewięć, Hel. I tu was zapraszam serdecznie do yy, wizyty u Pawła i świetne jedzenie. Aha, Paweł ma jeszcze yy, swoje sosy. Śpieszcie się, póki jeszcze są. Trzymajcie się, hej. Pozdrawiam serdecznie, Stanisław, Okazje Podróżnika, a my jedziemy do Słupska.
Ja wiem, jak mam. Z Gdyni na Bydgoszcz.
Wie pan, mam wejść do sklepu chińskiego y, z pieskiem, wie pan, jak on patrzy, oni psów nie tolerują. Widzą to jako obiekt do zjedzenia.
Znaczy w tym w Ameryce Południowej przecież to